Cześć, z tej strony Fnax. W tym odcinku będziemy mieli opening Lucky Chest. No to jedźmy.
No, jedźmy.
Oby było 50 hajsu i wtedy minigana kupimy. O jeny! No nie, nie jest tak źle.
Dobry jest.
Nawet.
Czapeczka.
Obyśmy wylosowali teraz gemy, albo... <coughs> Na zawołanie! Ile?
50? Nie.
Kurwa. Ale będziemy mogli więcej otwierać. O dwa gemy, nie?
No.
Ile? Uwaga. No zawołanie!
Na zawołanie. Jaki fart.
Dzisiaj kupiłem minigana za 150 i teraz za 92 minigana jak pisał.
Ale fart. Jaki... Ja najlepszy opening.
O kurde. 15 gemów jeszcze, co? 50 może, co? I będzie beka.
Nie 5.
No.
A i tak fajnie.
Zawsze coś.
Bo 50 to już nam na dzisiaj wystarczy.
No nie, no bez przesady, nie?
<laughs> Jaki fart!
O kurde. Jeszcze będziemy, jeszcze to są już...
3 ostatnie.
No. Jezus Maria, to...
Ty masz tego, szkoda, że tego nie da sprzedawać.
No. Za 3 gemy chociaż.
Ale ten karabinek był fajny.
Jeden.
No, free spin.
No fajnie, free spin. Dwa razy możemy. Nie raz, ale zawsze coś.
Nie, jeden. No, może coś dobrego będzie z tego free spina. Hajsik, ale darmowy.
Hajs. Zawsze coś, ale zawsze coś, nie?
5.
Ja się i tak cieszę, nie? Z tego już openingu.
Ale lepszy opening.
Świata.
No się da.
Skin, ten, ja go nie chcę, nie?
Kung Fu Master.
Co?
Kung Fu Panda.
Kung Fu Panda. Hajs ile? 5, nie? Albo 10.
5. Ale to fajnie akurat.
5, wiedziałem.
No nie da.
No nie. Tak.
I teraz kupimy jeszcze na odcinku ten.
Patrzcie, co ja mam. Oplało mi się skina kupować.
No, ale fart, ja ci mówiłem, że to dostaniemy.
To? A co to robi? Nie, tego miniga... Albo te dwa. Nie?
Poczekaj. To jest automatyczne, a to co robi?
Czy to, nie?
Pojedynczo strzela.
Albo to! <laughs>
Jo, kupuj to!
O kurde!
Jeszcze to jest ze snajperką.
<laughs> Dobra, w tym odcinku to tyle.
Dobra, to.
Ja jestem bardzo zadowolony. No to ja się żegnam, cześć.